No hej kochani, witam się z wami na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę z, do was z kolejnym haulem z Polski. Ostatni taki food haul, e, prezenty i suche rzeczy. Ostatnio mieliście rzeczy lodówkowe, a teraz takie właśnie jakieś tam inne rzeczy. Tym razem bardzo mało kupiłam w porównaniu oczywiście do poprzednich wyjazdów. Także szybciutko wam pokażę, co tu mam, prezenty. No i to by było na tyle z moich rzeczy, które przywiozłam z Polski. No i co, lecimy od razu. Mam majonez, dajcie znać, czy też używacie winiary. U mnie tylko i wyłącznie winiary. Próbowałam kiedyś kielecki, ale to jednak nie mój smak. Wolę e, jednak dekoracyjny e, majonez winiary. Więc tutaj on jest. Mamy jedne buraczki zasmażane. Tutaj jeszcze w Kauflandzie kupiłam te chusteczki do okularów i ja je używam właśnie do czyszczenia na przykład telefonu czy tam zegarka. To jest od akurat dwie kawy od teściowej. Jedna rozpuszczalna, to stary sobie weźmie do pracy, a druga mm, w ziarkach tutaj w domu. Tutaj jest też prezent od Agnieszki, to dla mojego starego, w sensie dla, mm, od mojej siostry. Dostał jakiś tutaj browar Błonia, jakiś kartonik. I tutaj co mamy? Trzy piwka plus, o, szklaneczka, jaka fajna. Akurat mam zmywarkę do wstawienia, więc dorzucę tą tutaj szklaneczkę. I co? A piwko powstawię. O, jakie ładne, marzycielka malinka. To są te chyba smakowe płyna, p, płyna. Szefowa wiśnia, to są smakowe wiśnia, malina i tutaj jeszcze mamy co? Gwiazda pszeniczne z marakują. Uuu, coś mi się wydaje, że takie smakowe to pewnie mu podkradnę. Z kosmetyków to w sumie tylko chyba jedną rzecz kupiłam, to jest Liren z S P F-em trzydzieści, krem lekki, nawilżający pod makijaż, silnie nawilża. Kota przywiozłam też z Polski. Tak, właśnie tutaj dostał szczepione. Próbowałam tego batona Dubaj z Biedry, ale powiem wam, że on aż taki dobry nie był, jak ten tutaj, co jadłam z Linda. No ale wiadomo, Linta, jakieś Dolce, nie, Delicador, Dore. To wiadomo, że nie ma co porównywać. Ehm, herbata Lipton. Gdzieś jeszcze jest jedna, o tutaj w torbie, bo było coś tam, że drugi mm, pięćdziesiąt procent taniej chyba. W Biedronce taka promka. Z płynów do płukania to wzięłam tylko dwa, tego jeszcze nie miałam Edenu. Um, Juicy.
Perfumy do tkanin. I ten zielony chyba już miałam, Aqua, więc dwa wzięłam. Miałam kupić więcej, no ale się nie złożyło. Tutaj miały być jakieś churrosy, um, quesadilla na drogę, ale nie zjedliśmy, więc idą do szafy z słodyczami. O, tutaj jakieś żelki od Renatki, to też tam właśnie do słodyczy. Jeszcze jedne buraczki, a te są tarte, tamte były zasmażane, więc to jakieś inne stary wziął w razie co do obiadu, on bardzo lubi. I wziął jeszcze taką sałatkę obiadową, warzywną. Um, co my tutaj mamy? O, to chyba też mi Renatka spakowała na drogę. Kole zero. I tutaj kupiliśmy jeszcze jedną taką samą, również w Biedronce. Tutaj jeszcze jeden majonez winiary. Jedzenie dla kota. Tutaj jeszcze jakaś shiba dla kociaków małych. A nie, mam, widzicie, kupiłam dwa szampony z Elseve, te same, bo też było, że drugi w jakiejś tam promocji był, dlatego wzięłam dwa. I z kosmetycznych rzeczy jeszcze skarpetki złuszczające do stóp, też dwa razy, ale nie wiem, gdzie są drugie, zaraz wam pokażę. O, tutaj przy kasie w Biedronce jeszcze jakieś cappuccino zero, smak waniliowo-śmietankowy. I gdzieś mam jeszcze jedne o innym smaku. Mm, z Perfekty bananowa nawilżająca maseczka do twarzy. Trochę leków jak zawsze. Na mnie działa tylko ibuprom, więc będzie go więcej. To jest jakiś Rapid, Verdin, Gripex Control. Wiecie, zapasy trzeba było zrobić, bo praktycznie w domu już nie mam żadnych leków w razie W. Aspiryna musująca. Tutaj jeszcze jakiś gourmet dla kotów. Wifon pikantny to dla mnie koło ratunkowe. Barszczyk czerwony. O właśnie, taki barszczyk to by się zjadło. Tutaj jeszcze jakiś os-, wifon o smaku wołowiny z curry pikantny. Wiem, że to nie jest, wiecie, zdrowe, ale to jest jakieś tam, wiecie, koła ratunkowe w razie W i kary. O, tutaj są te drugie skarpetki złuszczające z Biedronki do stóp. Um, Cholinex. W razie co na gardło. Tutaj jest to drugie cappuccino, też zero, smak czekoladowo-karmelowy. Tym razem nie byłam w Auchanie, więc w Biedronce wziąłem taką wielką pakę makaronu do rosołu. No i torba mi spadła. O, czekaj, daj zobacz.
Sól. Ja zawsze kupuję z Polski, bo są duże te opakowania. Więc mam dwa kilo. Co tutaj jeszcze? O, dla mojej Chiquitondy. Cześć, dla Ciebie groszki, proszę bardzo, twoje ulubione Dreamiesy. Koty mają teraz depresję po podróży, więc leżą cały dzień. Tutaj jeszcze dwa razy Ibuprom, jeden Rapid, drugi Sprint i Nurofen. I to by było na tyle. Ostatnia rzecz z zakupów to bułka tarta. No i tak, to chyba jest na tyle. Zostały jeszcze prezenty, ale to za chwilkę, bo muszę najpierw pochować tutaj te słodkie, nie słodkie, te suche rzeczy. No, słodka to jest moja ciki, tiki, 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 tiki tonda. Była u weterynarza, najzdrowsza ze wszystkich, piękne ząbki, prawda? Mm, tak. Najzdrowszym jesteś kociakiem, co nie? Twoje wszystkie wyniki są idealne. Więc dobra, ja to chowam i zaraz pokażę Wam prezenciory. No i dobra, kochani, zakupy ogarnięte. Zostały mi tutaj ostatnie rzeczy, prezenty, za które oczywiście bardzo serdecznie e, dziękuję. Tutaj jeszcze zanim prezenty, to mam wielką kupę zdrapek, które wymieniłam. E, trochę dokupiłam, bo miałam około chyba dwieście złotych wygrane. Jedna w sumie się mi tylko przeterminowała, chyba o wartości dziesięć złotych, a resztę właśnie wymieniłam. No i mam tutaj właśnie sporo jakichś tam super trzynastek, szybkie pięćdziesiąt, lotki. No i tutaj jeszcze inne po pięć, po dziesięć i nawet po dwadzieścia złotych. Także spodziewajcie się e, odcinków z polskimi zdrapkami. Tutaj mam prezent od Renatki, ona była na wakacjach w Turcji. No i przywiozłam tu jakieś suweniry. Co my tutaj mamy? Jakieś, o, jak ładnie zapakowała Renatka. Zobaczcie, jakieś te chyba żelki tureckie. Takie. Dzięki, Renia. Co my tutaj jeszcze mamy? Jakąś saszetę. To będzie chyba kawa. Nie znam tureckiego, ale przypuszczam, że to... No, pewnie tak, bo tutaj jest jakaś filiżanka. E, no, tu będzie kahwe, to będzie raczej kawa. Wy pewnie nie widzicie, bo już jest ciemno. Także Renatka się wykosztowała na swoim urlopie. Co my tutaj mamy? A, herbatka. Myślałam, że jakieś groszki, ale to jest herbata. Um, I z tego, co mi się wydaje, to to będą całe takie, widzicie, owoce. No pokażesz ty się, czy nie pokażesz? O, jest, zobaczcie. Taka ładna, czyli mamy kawę, herbatę i żelki. O, i tutaj coś jeszcze.
Wow, jakie ładne, z takimi kamieniami. Bransoletka. Dzięki, Renia, nie wiedziałam, że mi kupiłaś bransoletkę. A wiem, że te kamienie z oczkiem to coś znaczą. Muszę później poczytać, chyba że ktoś z Was wie, to dajcie znać w komentarzu. Ale ładna, chyba sobie zaraz założę. I tutaj jeszcze coś, co zbieram. Miałam kupić też, jak byliśmy w tym. O, coś tu jeszcze jest. Jeszcze jedno ze słonikiem, na szczęście. Dzięki, Renia. Nawet nie wiedziałam. Wiecie, że ja nie oglądałam w ogóle tych prezentów w domu, bo w sumie nie było czasu. I teraz dopiero to rozpakowuję. Zobaczcie, jaka śliczna ze słonikiem. Widzicie? Czy nie widzicie? Czekajcie, może tutaj? O, taka, bardzo ładna. Dzięki, Renia. No i właśnie e, ten magnes na lodówkę. Miałam kupić też w Rowach, ale w sumie nie kupiłam. Taki o, od Renatki z Turcji. Dzięki wielkie, Renia. No i dobra, tutaj jeszcze prezent od Agnieszki. Mamy jakieś winko o smaku mięty i arbuza. Pewnie jakieś słodkie. Także dzięki, do schłodzenia pewnie. Ptasie mleczko. O, jak zaniosę do pracy, to się będą pewnie cieszyć, bo kiedyś im zaniosłam, to im smakowało. No i a co Agnieszka zawsze mi kupuje? Kulki do kąpieli, chociaż wam powiem, że ostatnio to bardzo mało siedzę w wannie. No ale przyjdzie jesień, to czas będzie to zmienić. I co my tu mamy? Magnolia, orchidea i borówka. Także dzięki, Aga. Prezenty super. No i tutaj taki jeszcze wielki prezent od Renatki na moje urodziny, które w sumie miałam w czerwcu. A Renatka ma teraz trzydziestego pierwszego lipca. I mamy maślane ciasteczka w takiej puszeczce. Tutaj jakaś zebra. Co to są? To są będą jakieś chyba ala takie czekoladki. Czyli mamy słodycze. Renatka wie, co ja lubię. Zobaczcie. Ja mam taki jeden ciemnoszary i biały. No i tutaj do kompletu mamy trzeci. Czyli mam Daisy i Felixa, to teraz jeszcze Sixa do kompletu. Kubeczek w koty. Zaraz sobie go postawię na tą, na półkę. Będzie się ładnie prezentował. Tutaj jakieś czerwone, słodkie wino. Mołdawska winnica. Nie wiem, skąd to Renatka ma, ale w sklepie takiego nie widziałam. Co my tam jeszcze mamy? Coś ładnego. Uuu, jaka ładna butla. Wow, pianka do kąpieli, ale zobaczcie, jaka ładna, taka z brokatem. Bubble bath.
Blossom. Dreamy Blossom. Przypuszczam, że to będzie ładnie pachnieć i wyglądać w wannie, ale też na wannie ta butelka będzie się ładnie prezentować. Także dzięki wielkie, Renia. Co my tutaj jeszcze mamy? Coś jeszcze ładnego. O, skrab do ciała. To ja też bardzo lubię. Moje siostry wiedzą, że kąpiele w wannie to moja ulubiona, chciałam powiedzieć rozrywka, ale może nie rozrywka, a forma, wiecie, odprężenia. Także skrab. Tutaj co my jeszcze mamy? To to jest świeczucha taka duża. Mhm, też taka ładna. Także tutaj sobie ją zaraz gdzieś na honorowym miejscu postawię. Jeszcze jedna świeczucha, o to może właśnie dam do mm, tego, do łazienki. Wiecie, taka kąpiel, skrab, pianka i świeczucha, jak znalazł. Także Renatka się, jak widać, tutaj postarała. No i zobaczcie, jakie przepiękne talerzyki, koty. Właśnie można jakieś słodycze na półkę? Znaczy na stolik w sumie. Albo właśnie na półkę, na jakieś perfumy. Albo biżuterię. Też by ładnie wyglądało. Mamy... To myślałam, że dwa talerzyki, a to jest taka ładna tacka. Zobaczcie, też w kształcie kota, ale śliczna. Dzięki, Renia. Tutaj coś jeszcze jest, ale co to jest? Jakieś per- perfumy jakieś. Secret Edition? Uu. Ciekawe, gdzie ona to kupiła. Później sobie sprawdzę, jak pachną. Ale właśnie, na takim jakimś talerzyku perfumy też ładnie by się prezentowały, z tego co mi się wydaje. I co my tutaj jeszcze mamy? Dwie maseczki. Hydrożelowa złota. I tutaj jeszcze taka, tam gdzieś chyba już miałam. No, ale fajnie, bo mi się wszystkie moje maseczki pokończyły, więc zaraz je sobie wsadzę do lodówki i może w wolnej chwili sobie zrobię. No i patrzcie, co jeszcze Renatka mi kupiła. Taki wielki, gruby plik zdrapeczek po dwa złote. Ale ja sobie je, wiecie co, odłożę i one będą na specjalny, jakiś szczególny odcinek właśnie od Renatki, albo podzielę je może na dwa odcinki. Jeden będzie właśnie odcinek od Renatki, a drugi z miejsca, gdzie Renatka je kupowała. Tylko właśnie muszę się zapytać, gdzie je kupiła. Także no, to by było na tyle. To jest ten talerzyk od, znaczy się ta, wiecie, od tego talerzyka pięknego, czy to tam półmisek, kotek. Także zobaczcie, jakie przepiękne prezenty dostałam od moich sióstr, za które bardzo serdecznie ech, dziękuję. No, najgorszy urlop w moim życiu, ale przynajmniej siostry chociaż trochę mi go poprawiły, także serdecznie dziękuję. A z wami się żegnam, muszę to wszystko pochować, już jest po dwudziestej drugiej, idę się kąpać, bo jutro mam wizytę u fryzjera. Także trzymajcie się cieplutko, dajcie znać, czy ktoś z was testował któreś z tych produktów. A ja teraz uciekam, buziaczki, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!